Zamierzasz kupić śpiwór? Polecam Wam trzy takie nasze wskazówki. Po pierwsze to temperatura komfortu. Zazwyczaj na takich śpiworach podana jest temperatura komfortu i ta temperatura komfortu jest podana w trzech zakresach. Minimalna, średnia i maksymalna temperatura komfortu. I różną temperaturę praktycznie każdy z nas, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, tak jakby inaczej odczuwają. Dlatego najważniejsze jest sprawdzić, w jakim temperaturze Ty czujesz się odpowiednio i wybrać wtedy odpowiednio taki śpiwór. Poza tym, jeśli chodzi o śpiwory, to ważna jest też długość. Śpiwór powinien być taki długi, żebyś nie musiał zginać ani kolan, ani palcy u stóp. Powinieneś się rozłożyć wygodnie, żeby praktycznie było Ci przyjemnie w takim śpiworze. I ostatnia rzecz to materiał, z jakiego jest zrobiony śpiwór. Po pierwsze to może być pierze, tak jak ja tutaj mam. Pierze, śpiwór zrobiony z pierza jest bardzo lekki, jest wygodny, to jest najcieplejszy śpiwór, jaki istnieje na rynku, ale jego niewygodą jest to, że jak pada i jest wilgotno, no to on nasiąka tą wodę i praktycznie może się zepsuć i tak samo trzeba bardzo dobrze go przechowywać w domu najlepiej, nie w piwnicy, bo on się może wtedy zepsuć. I też takim minusem może być cena, bo takie śpiwory są bardzo drogie. Poza tym są też śpiwory zrobione syntetyczne, one są o wiele większe, są cięższe, ale właśnie wilgotną temperaturę bez problemu zniosą i nie są praktycznie aż takie drogie. Dlatego wszystko zależy od tego, jeśli idziesz na długą wycieczkę, polecam śpiwór zrobiony z pierza. Jeśli idziesz na krótką wycieczkę i chcesz trochę zaoszczędzić, no to polecam taki syntetyczny śpiwór.